Opowiem o jednej z najciekawszych i najbardziej zagadkowych spraw, jakie wydarzyły się w moim zawodowym życiu. Dotyczy bardzo skrywanego tematu, który gdzieś tam funkcjonuje w patologicznych rodzinach, ale nie tylko. To, na co warto zwrócić uwagę przy tej sprawie, to z jednej strony współpraca wszystkich służb policji, a z drugiej wyczulenie społeczne na to, co dzieje się u sąsiadów. I nie chodzi tu bynajmniej o taką wścibską, próżną ciekawość, ale o wyczulenie na krzywdę, która może się dziać za ścianą albo za płotem, na którą trzeba zareagować. Wszystkie historie, które usłyszycie w tym podcaście, miały swoje miejsce w rzeczywistości. Jednak dla ochrony źródeł, z których czerpię informacje, nazwy miejscowości i imiona bohaterów zostały zmienione bądź zatajone. W tym podcaście poznacie pracę polskiej policji i systemu więziennictwa od podszewki. Zapraszam Was na podcast WYZNAJĘ. Wyznanie policjanta. Całe zdarzenie miało miejsce gdzieś pod koniec 2009-2010 roku. Jeden z dzielnicowych, który miał łatkę takiego nadgorliwca, przyszedł do nas do Wydziału Kryminalnego i zaczął opowiadać o rzeczach, które w pierwszej chwili wydawały się nieprawdopodobne, które nie mieściły się w żadnym katalogu moralności.
Cześć. Mogę? Sprawa jest.
Nawijaj.
Stary, jeśli okaże się to prawdą, to macie taką sprawę, jakiej jeszcze tutaj nie było. Wiesz, tutaj niedaleko za starym młynem jest taki dom. Taka stara budera. A syf na podwórku. Straszny. Ja nie lubię takiego czegoś, bo kurde, porządek musi być, nie?
Więc zacząłem rozpytywać sąsiadów, kto tam mieszka, czym się zajmują i tak dalej. I czego się dowiedziałem. Tam mieszka facet z piątką dzieci. Trzech synów i dwie córki. I ten gość to taka fleja. Nie dba o siebie, wiecznie brudny w ogóle. Ale nie pije. Jego żona zmarła i chłop po prostu nie ogarnia. Jego sąsiadka mówiła, że te dzieci to jakieś dziwne są. Z tego, co opowiadała, to one mogą być trochę zaburzone. Najmądrzejszą, najbardziej bystrą osobą w tej rodzinie jest Basia. To jest starsza córka. Ona jako jedyna skończyła szkołę, założyła swój sklep, stara się w miarę normalnie funkcjonować. No, z pozoru normalna rodzina, ale no właśnie. Sąsiadka mówi, że ojciec razem ze swoimi dwoma młodszymi synami zaciąga Basię do piwnicy i tam ją gwałcą. I robią to w momencie, kiedy najstarszy z braci jest w pracy. On początkowo o niczym nie wiedział, ale potem, jak już się zorientował, że coś tam się dzieje, to dołączył do braci i ma niby czerpać z tego korzyści.
Zastanawialiśmy się, o jakie korzyści chodzi. Po bardziej wnikliwym rozpoznaniu okazało się, że młodsza siostra Basi nagrywała wszystko. Po czym wysyłała te filmiki swoim kolegom, koleżankom, oczywiście za jakąś opłatą. W ten sposób sobie z bratem dorabiali. Ci ludzie nie widzieli w tym nic złego. Basia była bardzo atrakcyjną kobietą, zgrabną, inteligentną. Trochę nie pasowała do tej rodziny. Ojciec po śmierci swojej żony stwierdził, że teraz Basia będzie mu ją zastępowała. Uważał, że to jej obowiązek, żeby zaspokajać potrzeby taty. Zlepek tych informacji spowodował, że naczelnik Wydziału Kryminalnego powołał grupę, która miała zająć się tą sprawą. Łącznie było nas czterech. Zaczęła się burza mózgów. Dzielnicowy dodał, że Basia za każdym razem, kiedy ojciec i bracia chcieli ją gwałcić, protestowała. Wtedy była bita i przywiązywana łańcuchem do pieca centralnego ogrzewania, który był w piwnicy tego domu. Założyliśmy formę pracy operacyjnej na to, żeby móc w jakiś normalny sposób zacząć. Zaczęliśmy od standardowej procedury, czyli zbieranie wszystkich informacji. Dzielnicowy zrobił nam wywiad środowiskowy, wskazał osoby do współpracy, które mogłyby nam w jakiś sposób pomóc.
Jak usłyszeliśmy, że te osoby już czekają na nas, że są bardzo zainteresowane rozmową, to nas trochę przyhamowało, bo nie o to chodzi, żeby robić sensację, tylko o to, żeby jakoś dziewczynie pomóc. Podjęliśmy decyzję, żeby nie wkraczać do tych ludzi oficjalnie jako wydział kryminalny i nie rozmawiać z nimi, bo to może wywołać tylko niepotrzebne zamieszanie. Wywiady robiliśmy przy współpracy z dzielnicowym. Wynikało z nich, że ludzie od dawna wiedzieli, co się dzieje w tym domu, ale nikt nie chciał się wtrącać. Nikt nie chciał nikogo krzywdzić, fałszywie oskarżać, więc zrezygnowali z powiadamiania organów ścigania, prokuratury czy policji i elegancko sobie żyli. Ze świadomością, co dzieje się za płotem. Słyszeli krzyki, ale nic z tym nie robili. Przełom w tych ludziach nastąpił wtedy, kiedy pewnego dnia Basia wychyliła się przez okno na piętrze tego domu i zaczęła krzyczeć. I wtedy ludzie stwierdzili, że to, o czym mówi się od dawna, może być prawdą i chyba trzeba gdzieś to zgłosić. Ale oczywiście znalazła się grupka, która twierdziła, że Basia i cała jej rodzina mają problemy psychiczne i nie należy się tym przejmować. Zaczęły się czynności fizyczne z ramienia naszego wydziału kryminalnego. Chodziło o rozpoznanie obiektu. Musieliśmy podjąć czynności niejawne, które pozwolą nam zlokalizować ten budynek, w ogóle wszystkie budynki gospodarcze znajdujące się w obrębie posesji, zrobić plan przeszukania, plan szturmu na ten dom, gdzie i jak zabezpieczyć drzwi, okna itd. Kolejnego dnia zaprosiliśmy na spotkanie prokuratora. Mieliśmy szczęście, że wyznaczyli nam prokuratora, który twardo stąpał po ziemi i nie bał się z nami współpracować. Bo jest coś takiego, że prokurator, podejmując czynności w sprawie, która okaże się jakąś bzdurą, może sobie tym zaszkodzić. Nie jest to mile widziane. Prokurator zaangażował się w 100%, co było dla nas wielką korzyścią, bo wiedzieliśmy, że nie będzie żadnego hamulca z jego strony. Na drugi dzień od podjęcia tej informacji zaplanowana była realizacja. Zebraliśmy funkcjonariuszy naszego wydziału i patrolówkę do zabezpieczenia terenu działań. Odcięliśmy ten dom, bo nie wiedzieliśmy, czego możemy się spodziewać. Tam mogło się wydarzyć dosłownie wszystko. O 6 rano weszliśmy z drzwiami do tego domu, zabezpieczając wcześniej wszystkie wyjścia.
To, co zobaczyłem za tymi drzwiami, to po prostu... Nawet nie wiem, jak to nazwać. Po wejściu pierwsze, co uderzało, to niesamowity brud i smród. W pokoju po lewej stronie zastaliśmy dwóch chłopaków leżących na jednym łóżku. Na ścianie ogromny telewizor, DVD, leciał jakiś film porno. A ci dwaj się zabawiali. To byli bracia. Nie widzieli w tym nic złego. Telewizor i DVD, jak potem powiedzieli, wzięli na raty na Basię i nie zamierzali spłacać. W pokoju na piętrze zatrzymany został ojciec i kolejny syn. Ale nie mogliśmy znaleźć Basi. Jeden z braci twierdził, że ona jest w mieście. Wszyscy, łącznie z najmłodszą córką, zostali zatrzymani i przewiezieni do naszego wydziału. Każdy do osobnego pokoju. Wszyscy byli rozpytywani na okoliczność tego, co działo się w tym domu, bo Basia zniknęła. To był główny powód do działania, zniknięcie Basi. Była obawa, że stało się coś niedobrego. My wzięliśmy Darka. Przez swoją lekką niepełnosprawność intelektualną nie potrafił kłamać. Nie wychodziło mu to. Chłopak opowiedział nam, co się stało.
To było w niedzielę rano. Usiedliśmy do śniadania. Basia je przygotowała, bo ona zawsze kupowała nam jedzenie. I po śniadaniu brat stwierdził, że będziemy się teraz z Basią zabawiać. Jest niedziela, nigdzie nie trzeba iść.
Który brat?
Robert. Robert. Tylko Basia nie chciała się zgodzić. No to ją pobił. Zaprowadził do pokoju i tam zaczął się zabawiać. Potem zniósł ją do piwnicy i tam dalej się zabawiał. Drugi brat też, i tata.
A ty?
Ja nie. Nie, ja nie. Ja to byłem w kuchni. Potem oni wrócili na górę, Basia została w piwnicy i bardzo głośno krzyczała. Płakała. Nie mogłem tego wytrzymać, to zbiegłem do piwnicy, żeby jej pomóc. Oni przywiązali ją do pieca. Uwolniłem ją. No to pobiegła na górę, tam otworzyła okno i zaczęła krzyczeć. To tata razem z Robertem chwycili Basię za ubrania, odciągnęli od okna, żeby sąsiedzi nie słyszeli. I szarpnęli ją tak mocno, że Basia uderzyła głową o kant stołu, a potem Potem o betonową posadzkę. Zaczęła jej lecieć krew z ucha. Nie ruszała się. To potem przyciągnęli ją do łazienki, Basia leżała tam sobie do wieczora, a w nocy odkopaliśmy dół, w którym chowaliśmy wszystkie psy, które no czasami jak były głupie, to je zabijaliśmy. Wrzuciliśmy Basię do tego dołu i zakopaliśmy.
Taką wersję wydarzeń przedstawili. Wszyscy. Jednej rzeczy nie potrafię do dziś zrozumieć. Ci ludzie zostali rozdzieleni na 2 dni, czyli każdy z nich przenocował na dołku w innej komendzie powiatowej, więc od czasu zatrzymania nie mieli możliwości komunikowania się ze sobą. Nie widzieli się. A powstał obraz makabrycznej zbrodni i co najgorsze, ten obraz był bardzo spójny. A wiadomo, że im bardziej obraz przekazywany przez osoby rozdzielone jest spójny, tym większe prawdopodobieństwo, że do tego doszło według przedstawionego scenariusza. Oni tak jakoś bardzo swobodnie o tym wszystkim mówili. Nie byli podpuszczani, nie byli zmuszani i tak dalej. Działania typu przesłuchania i rozpytywania były prowadzone w sposób bardzo profesjonalny. Oczywiście napięcie było. Czasami sięgało zenitu, bo ta sprawa nie była zwykłą sprawą. Mieliśmy tu do czynienia z niesamowitym uciemiężeniem, brakiem jakiegoś człowieczeństwa i z totalnym zniszczeniem psychicznym człowieka, a w ostatecznym rozrachunku ze zabiciem tej osoby. Ze szczególnym udręczeniem, bo przecież była więziona. Takiego czegoś jeszcze u nas nie było. Przynajmniej już dawno nie było. Na podstawie zgromadzonych informacji prokurator zarządził ponowne przeszukanie domu i przyległego terenu wskazanego przez te osoby, ale na nasz wniosek zostało to poszerzone o przeszukanie jeszcze kilku innych punktów. Obok tej posesji były stare opuszczone domy z zalanymi piwnicami. Na miejsce przyjechała ekipa nurków i pies do poszukiwania zwłok. Przeszukali to, co było pod wodą, a pies zaczął wąchać i szukać ciała. I znaleźliśmy martwe psy. Ale po Basi ani śladu. Nurkowie przeszukali też staw, który był obok. Takie przeszukanie wygląda w ten sposób, że rozciąga się liny z jednego brzegu na drugi. I nurek po tej linie idzie, bo zerowa widoczność, i fizycznie maca wszystko, co jest na dnie. Więc powyciągał różne fanty, kolejnego martwego zwierzaka, ale Basi nie wyciągnął. Przyjechały też jednostki straży pożarnej. Wypompowali szambo, oczko wodne, które tak naprawdę było bardzo głęboką dziurą zalaną wodą. Były przeszukania starego gnojowiska, wychodka. Ale ani śladu Basi.
Na koniec zrobiliśmy odprawę i przystąpiliśmy do przeszukania wskazanego wcześniej miejsca. Dopiero na końcu, dlatego że czekało nas ogromne kopanie i czekaliśmy na koparkę, która w razie czego miała nam pomóc. Wiadomo, że przy poszukiwaniu ciała nie można działać drastycznie. Trzeba postępować bardzo delikatnie. Gdybyśmy mieli użyć koparki od razu, to działalibyśmy bardzo szybko, ale jest ryzyko uszkodzenia zwłok. Na miejsce przyjechało też laboratorium Komendy Wojewódzkiej. To była bardzo duża akcja. Wioska mała, poblokowana przez radiowozy. W tym czasie, kiedy trwały poszukiwania, wywiadowcy i pozostali kryminalni współpracowali z mieszkańcami, żeby jak najwięcej informacji z tego środowiska wyciągnąć. I potwierdzało się to, że w tym domu dzieje się coś niedobrego na tle seksualnym. Zaczęło się kopanie w miejscu wyznaczonym jako miejsce pochówku. Wszystko oczywiście w oparciu o przepisy, które regulują takie czynności. W związku z tym nasze działania były nagrywane przez technika, robione były zdjęcia. Teren niesamowicie trudny. Wszędzie glina. Wcześniej wyrzucany był tam popiół i to wszystko zbiło się w taką bryłę, więc trzeba było kopać też kilofami. Po kilku godzinach kopania, podczas których znajdowaliśmy tylko różne szkielety zwierząt, jakiegoś psa w worku, mnóstwo śmieci, prokurator stwierdził, że teraz już bierzemy koparkę. Oprócz tego, że przerwaliśmy kabel do internetu, nie było prądu w wiosce, uszkodzony został wodociąg, kanalizacja. To po ciele Basi ani śladu. My byliśmy na zewnątrz, a ekipa z laboratorium pracowała w domu. Zabezpieczali krew ze stołu, ze ściany, z miejsca, gdzie rzekomo Basia była przetrzymywana, ale cały czas brakowało jej ciała. Nie mogliśmy go znaleźć. Zaczęła się nerwówka, bo ci zatrzymani cały czas twierdzili, że Basia jest w dole przy tym domu. I cały czas powtarzali ten sam scenariusz, więc nie było przesłanki, że to może być nieprawda. Prokurator stwierdził, że Basia na pewno nie żyje. No ale trzeba znaleźć ciało. Wezwaliśmy gdzieś z południa Polski ekipę z georadarem. Mieli być za 2 dni. W tym czasie chcieliśmy uporządkować dokumenty. Prokurator przygotował już wnioski o areszt. Kiedy wróciliśmy do komendy, trzeba było się po prostu napić, bo na trzeźwo ciężko było to wszystko znieść. Ekipa młodych ludzi wysłana po alkohol znalazła Basię na przystanku.
Po prostu siedziała. Zdziwiona, że ktoś jej szuka. Słyszała, że coś się dzieje, ale ona miała sprawy do pozałatwiania i tak dalej. Okazało się, że Basia delikatnie sfiksowała, bo to, co się działo u niej w domu, zostało potwierdzone. Te wszystkie wydarzenia odbiły na niej ogromne piętno. Zamieszkała w jakiejś melinie i tak sobie funkcjonowała. Pod kątem fizycznym nie stała jej się większa krzywda. Ale pod kątem psychicznym było już gorzej. Ostatecznie udało się ją umieścić w DPS-ie. Mieszka tam na stałe, otrzymała rentę. W całości przekazuje ją na DPS, ale w zamian ma dom, w którym jest ciepło, czysto, może się leczyć. W chwili tego zdarzenia miała 28 lat. Nie wiem, co się z nią teraz dzieje. Ruszył proces za znęcanie się. Ojciec dostał wyrok, ale nie poszedł siedzieć. Umarł na chwilę przed terminem wstawiennictwa. Kilka tygodni po zatrzymaniu umarł też najstarszy brat. Ten proces, cała ta sytuacja, napiętnowanie przez mieszkańców tej miejscowości spowodowało to, że tętniak, który miał w mózgu, po prostu pękł. Z braćmi, którzy wspólnie zabawiali się na łóżku, nie wiem, co się dzieje. Tak samo jak nie wiem, co z jej młodszą siostrą. Niedawno odwiedziłem tę miejscowość. Wygląda na to, że ktoś w tym domu mieszka, ale dom niszczeje. Rodzeństwo Basi nie zostało skazane, bo wszyscy byli niepoczytalni. Koszmar niesamowity. Odcisnęło to piętno na nas wszystkich, którzy przy tym pracowaliśmy. Ta sprawa miała jeszcze jedną przykrą konsekwencję, taki rykoszecik poszedł. Krótko przed jej realizacją przeniesiona została do nas koleżanka z innego miasta. Oficer policji, miała około 50 lat. No i słyszała, co się dzieje. Słyszała krzyki zatrzymanych braci Basi. Oni w ogóle robili pod siebie, no koszmar. I to wszystko wywołało u niej tak ogromną reakcję stresową, że wyciągnęła broń i zaczęła do nas celować. Cały czas powtarzała, że musimy ich wypuścić. No i kolejna nerwówka, co tu robić? Najważniejsze, żeby nie działać pochopnie. Negocjowaliśmy. Nie dopuściliśmy do tego, żeby wzięła zakładnika i udało się sprawę tak rozwiązać, żeby nie wzywać jednostki, która miałaby ją zatrzymać albo w razie krytycznej sytuacji zastrzelić. Dostała herbatę i środki uspokajające, które podał jej lekarz. Udało się ją obezwładnić. W ogóle to jej matka pracowała w kantynie policyjnej. Okazało się, że one od kilkunastu lat ukrywały schizofrenię tej policjantki. I w zasadzie pakowały nas wszystkich na minę. Ta kobieta trafiła do psychiatryka, a po kilku miesiącach wyszła. Poszła na rentę. Przykra sprawa.